Witam i zapraszam na drugą kolejkę Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Dziś mecz Węgry-Niemcy. Niemcy nie pokonali Węgrów od dwa tysiące szesnastego roku, a jeśli chodzi o bezpośredni bilans, to trzynaście zwycięstw ma reprezentacja gospodarzy, dwanaście zwycięstw mają Węgrzy oraz dwanaście padło także remisów. Ostatnio w Lidze Narodów Węgrzy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zremisowali oraz wygrali z reprezentacją gospodarzy, a więc szykuje się pasjonujące widowisko. Mimo tych statystyk, zdecydowanie to gospodarze są faworytem spotkania. A teraz spójrzmy na składy. Węgrzy. W bramce Dibus, dalej Botko, Soloj, Kerkez, Orban, Bolo, Kolmar, Szefer, Noeć oraz Adam Szoloj. Niemcy. Neuer, Tah, Ginter, Henrichs, Raum, Gündoğan, Andrich, Wirtz, Musiala, Havertz oraz Sané. Za chwilę od środka piłkarze z Węgier. Zobaczymy, jak ten mecz się potoczy. pięć dwa dwa jeden ustawienie Madziarów. Niemcy ustawieni zdecydowanie bardziej ofensywnie. I już przy piłce gospodarze. Sané. Do Rauma. Gündoğan. Węgrzy już skryci na własnej połowie boiska. Wbiegają powoli w pole karne. Musiala. Nie było go w pierwszym spotkaniu. Bolo. Odzyskali Węgrzy. Orban. Oj, błąd, który mógł kosztować za chwilę rzut rożny dla rywali. Soloj. Botko. Orban. I daleka piłka, ale nic z tego nie wynika. Benjamin Henrichs za chwilę rozpocznie. Tah. Tacha również nie oglądaliśmy w pierwszym ze spotkań, a więc w meczu Niemców ze Szkotami, wygranym zresztą przez gospodarzy jeden do zera. Sané. Szansa na dośrodkowanie. Sané szuka, do kogo by tu mógł dograć. Henrichs. Wirtz. Henrichs. Dogranie, ale przejmują Madziarzy. Adam Soloj. Niecelna jednak ta główka. Henrichs bardzo aktywny dzisiaj na prawej flance. On wespół z Sané tworzą te akcje Niemców. Szukają tam do kogo by dograć. Kai Havertz dzisiaj na szpicy. Styles. Adam Soloj, Węgrzy bezradni w pierwszym kwadransie. Dotychczasowe sytuacje jedynie pod bramką Denesa Dibusa. Tah odepchnięty przez Soloja i za chwilę od rzutu wolnego Niemcy.
Ten mecz może wiele znaczyć dla reprezentacji Madziarów. Oni mają jeden punkt w grupie za remis ze Szwajcarią, ale oczywiście nawet jeśli przegrają, wciąż mogą dzięki zwycięstwu nad Szkocją w trzeciej kolejce wyjść z grupy. Henrichs. Henrichs, mocno obsadzona defensywa niemiecka. Musiala! I było bardzo blisko. Jamal Musiala trafił w słupek, ale proszę Państwa, to była akcja, która mogła się skończyć bramką na jeden do zera dla gospodarzy. Od wyrzutu z autu Raum, Wirtz, Gündoğan. Sporo wolnego miejsca, aby dograć Musiala. Na niego niewątpliwie dzisiaj muszą defensorzy Węgier uważać. Dogranie w pole karne i było bardzo blisko, ależ tutaj fantastyczna parada, ale dobitka! Kai Havertz, dwudziesta pierwsza minuta, mamy prowadzenie Niemców, a więc kolejny atak przyniósł oczekiwany rezultat. Węgry zero, Niemcy jeden. I teraz muszą się martwić Madziarzy, w jaki sposób doprowadzić do remisu. Pierwsze minuty w ich wykonaniu to była gra bardzo defensywna. Postawili autobus, ale jak widzimy, ten autobus ich zawiódł. E, najpierw Sane, później dobitka Havertza, ale także i obrońcy zaspali. Ładne uderzenie Sane, później ta dobitka, gdy już Dibusz był niemal bez szans. Od środka teraz Madziarzy już na pewno nie będą się tak kryć. Ustawienie pięć dwa dwa jeden ofensywne, jak widzimy. Styles. I teraz ten mecz może naprawdę stać się bardzo ciekawy. Schäfer, Styles. Do Kerkeza, Miloš Kerkez. Dogranie w pole karne, czy będzie wyrównanie? Nie ma. Piłka poza boiskiem, wściekły jest Manuel Neuer. Ale jednak tutaj obrońcy delikatnie także przyspali. A widzimy tę sytuację. Gdyby doszedł do tej piłki któryś z Węgrów, mogłoby być już po jeden. Ale mecz bardzo ciekawy. Jeden z ciekawszych początków spotkania. Może mecz Portugalczyków z Czechami był nieco ciekawszy, ale poza tym próżno szukać tak ciekawego pierwszego kwadransu, a także i kwadrans numer dwa w miarę ciekawy, bo przecież minęło już dziesięć minut. Tutaj mieliśmy ładne uderzenie. Botko do Adama Soloja, Nego, Luanego, Bolo, Bolo dogranie, niecelne jednak. Andrich przejmuje piłkę, chociaż nie opanował jej i będzie wyrzucał tu zaraz dla reprezentacji Niemiec. Więc ostatnim, który dotknął, był któryś z Węgrów, Andrich.
Sané prawą stroną boiska. Wycofał teraz do Henrichsa. Robert Andrich dzisiaj pojawił się na boisku. Zawodnik, który w tym sezonie osiągnął spory sukces z Bayerem Leverkusen, ale w reprezentacji dopiero sześć występów, jeszcze bez bramek. Henrichs. Sané. Sané już trochę tych bramek w reprezentacji uzbierał. Do tej pory trzynaście trafień. Wirtz! Florian Wirtz powstrzymany jednak przez Schäfera, ale tylko na chwilę. Sané. Henrichs. Andrich. Sané będzie szukał dośrodkowania w pole karne. Leroy Sané. I Schäfer ponownie. Szalai. Szansa na szybką kontrę dla Węgrów, ale czy im się uda? Tak. Dzisiaj Niemcy bez Rüdigera, zamiast niego Jonathan Tah. Także podobnie jak Andrich z Bayeru Leverkusen. I czy Kerkez popełnia błąd, ale Leroy Sané nie był na tyle czujny, aby to wykorzystać. Od wyrzutu z autu teraz Niemcy. Henrichs. czterdziesta pierwsza minuta. Styles. Adam Szalai. W dotychczasowych meczach kto strzelił pierwszą bramkę, ten pozostawał zwycięzcą. Czyli tak będzie dzisiaj. Nego. Kolmar. Schäfer. Callum Styles. Zawodnik Barnsley. Callum Styles, dogranie do Szalaia. Broni to Neuer. Wybijają Niemcy. Rykoszet. Piłka trafia do Kerkeza. Styles. Kerkez. Adam Szalai! jeden jeden. A więc Węgrzy wyrównali. Wielkie brawa dla naszych przyjaciół. Adam Szalai z trafieniem w doliczonym czasie pierwszej połowy meczu. Piękną historię mogą dzisiaj napisać Madziarzy. Nie poddali się mimo tego początkowego niepowodzenia. Popatrzmy na tę akcję, bo naprawdę jest na co. Adam Szalai z pierwszym trafieniem na tym Euro, ale bramka naprawdę urodziwa. Pierwszy gol był niezły, chociaż po dobitce, ale ten naprawdę bardzo dobry. I wciąż w grze obydwie ekipy. Do szatni niewątpliwie będą rozeźloni, rozeźleni schodzić podopieczni Nagelsmanna. Koniec pierwszej połowy, a więc do szatni, dosłownie do szatni ta bramka Szalaia.
No i widzimy ten nastrój u Węgrów bojowy, zwłaszcza tutaj Dibus. Trzy strzały na bramkę, dwa celne po stronie Madziarów, trzy strzały na bramkę, jeden celny u Niemców, natomiast posiadanie piłki oczywiście na korzyść gospodarzy Euro. No to za chwilę słyszymy się podczas drugiej połowy, która niewątpliwie również będzie bardzo ciekawa. Drugie czterdzieści pięć minut, czas rozpocząć. Jonathan Tah, Ginter, Gundogan. Niemcy zaczęli spokojnie. Będą próbowali rozpracować defensywę Madziarów, ale tutaj błąd ze strony skrzydłowego. Kolmar. Nego. Faul, będzie rzut wolny dla reprezentacji Węgier. Oczywiście to jest taki rzut wolny, który absolutnie w tym spotkaniu nic nie zmieni. Powalony Kolmar, a właściwie Kolmar stoi, a jego rywal, który go sfaulował, tutaj miał problem z równowagą. I dogranie do Soloja! Próbował z przewrotki uderzyć Adam Szalai, ale jak widzimy bezskutecznie. Niemniej jednak moglibyśmy mieć bramkę naprawdę cudnej urody. Porównywalną z tą zdobytą niedawno przez Diogo Jotę. Tah. O, ale Węgrzy aspirują do tego, by ten mecz wygrać. Jest tu trójka Madziarów, którzy odważnie stosują pressing wobec niemieckiej defensywy. Sané prawą stroną boiska. Henrichs. No, dzieje się w tym meczu. Do Sané piłka poza boiskiem i rozpocznie Denes Dibus. Denes Dibus, czyli doświadczony już reprezentant Węgier, gracz Ferencvároszu. trzydzieści sześć meczów w reprezentacji. A teraz Callum Styles, mniej doświadczony, dwudziestoczterolatek z Barnsley. Teraz podaje Kerkez do Stylesa, ale bardzo nieudolnie. Przejęli Niemcy. Sané w starciu z Schäferem. Od wyrzutu z autu teraz Węgrzy. Wywalczył Schäfer, który dzisiaj na boisku jest takim walczakiem. Po raz kolejny wywalczył aut. Kerkez. Styles. Dogranie i tutaj pachniało bramką, ależ zaspał Adam Szalai tym razem. Ale na tablicy wyników jeden do jednego, a więc rezultat, który niewątpliwie powoduje złość u Niemców i który motywuje Węgrów do tego, by doprowadzić do tego korzystniejszego jeszcze rezultatu. No, z taką grą Węgrzy mają ogromne szanse w starciu ze Szkotami na trzy punkty. Sané, Havertz, Henrichs, Schäfer tym razem z faulem. Andreas Schäfer, dzisiaj bardzo aktywny na boisku, gracz Unionu Berlin w reprezentacji do tej pory dwadzieścia sześć występów, trzy gole.
Wart jest pięć milionów euro. Ten zawodnik Bundesligi, podobnie jak zresztą kilku innych Węgrów, także grają w Bundeslidze. To jest liga, do której lubią przechodzić, podobnie jak Polacy grający we Włoszech. Gundogan. Powstrzymane podanie. Tak, teraz Szalai. Adam Szalai, jeśli uda mu się uciec, to może być ciekawie. Oj, błąd. Szkoda tego podania. Przecięli je Niemcy i teraz tak, Henrichs. Wymiana podań. Za chwilę zapewne będzie pierwsza zmiana na boisku. Rozgrzewają się zawodnicy przy linii bocznej. Dalekie dogranie do Havertza. Ten do tej piłki nie dosięgnął. Orban. Bolo. A i piłka na Soloja, jednak on nie miał prawa do niej dojść. Ginter. Andrich. Florian Wirtz. Dzisiaj jakby niewidoczny na boisku niemiecki piłkarz. No Florian Wirtz to jest jeden z najbardziej wartościowych piłkarzy obecnie na świecie. sto trzydzieści milionów euro, na tyle jest wyceniany według Transfermarktu. A teraz Manuel Neuer pewnym chwytem zatrzymał tę piłkę. Ginter. Do Wirtza. Havertz. Gundogan. Musiala. Ciężko będzie dzisiaj Niemcom zdobyć trzy punkty. Dogranie do Havertza. Piłka poza boiskiem i pytanie, czy tam dotknął piłki jako ostatni któryś z Węgrów. Tak jest. Thomas Müller wbiega na boisku zamiast Wirtza. Füllkrug z kolei zamiast Sané. Dogranie w pole karne i co z tego wyniknie? Piłka ponad poprzeczką. Füllkrug, przypomnijmy, zdobywca zwycięskiego gola dla Niemiec w starciu ze Szkotami. Dzisiaj niespodziewanie na ławce rezerwowych. Wówczas Füllkrug również wchodził z ławki. No ale już się zdołał wykazać na tym Euro. Kimmich, Ginter, Müller. Müller jeszcze o dziwo nie grał podczas tegorocznych Mistrzostw Europy. Musiala. No i przejął Bolo. Kolmar. Wycofanie do Attili Soloja. Dibusz. No i to raczej nie dojdzie do adresata. Przejęli gospodarze Euro. Raum. Gundogan. Thomas Müller. Naciskany przez Węgrów jest Adam Szalai teraz już przy piłce. Schäfer, Callum Styles. Dogranie, ale sięgnął do piłki jeden z niemieckich obrońców. Musiala. Müller. Gundogan. Füllkrug. Havertz.
No i Węgrzy już zdołali wrócić na własną połowę. Musiala, Gundogan konstruują te akcje niczym Hiszpanie teraz niemieccy piłkarze. Kimmich, Havertz, Havertz! Broni Denes Dibusz, ale to był strzał, który przez ten rykoszet raczej nie stanowił zagrożenia. I daleki wykop od bramkarza węgierskiej ekipy przejęli Niemcy. Gundogan, Müller. Zostało Niemcom pięć minut regulaminowego czasu gry, aby doprowadzić do stanu, gdy mogą za ten mecz zgarnąć trzy punkty. Nego. Soloj. Bolo. Niepotrzebnie cofają Węgrzy. Mogliby tutaj spróbować kontry i zdobyć bramkę na dwa do jednego przy odrobinie szczęścia. Callum Styles, on do tej piłki dobiegnie. Lewą stroną boiska Styles dograł do Kerkeza. Kerkez poczekał chwilę. I dogranie do Adama Soloja. Jeszcze Andras Schäfer ma sporo wolnej przestrzeni i piłka poza boiskiem, a więc mamy pierwszy na tym Euro remis jeden do jednego. Węgrzy powinni być z tego meczu zadowoleni. Natomiast Niemcy, jak widzimy, zadowoleni ewidentnie nie są. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, kciuka, do napisania komentarza, do dołączenia do serwera, do którego link jest podany w opisie. A teraz spójrzmy na serię powtórek. Do usłyszenia.